Witam Was, drodzy widzowie, na moim kanale, na kolejnym filmie. Dzisiaj kolejna i to już ósma część z placami na eksport w Berlinie. Pomalutko zbliżamy się do końca, ale myślę, że jeszcze z tego, co mi się wydaje, jeszcze jeden odcinek z tymi placami w Berlinie został. Jak pamiętacie, w ostatniej części, czyli części siódmej, pokazywałem Wam dwa adresy placów. Plac, który teraz widzicie na Mertenstrasse i tutaj troszeczkę niżej znajdował się plac na Rauchstrasse. I dzisiaj z tych placy przejedziemy się wirtualnie na kolejny plac z autami w Berlinie, który znajduje się w niedalekiej odległości od tych placów, mianowicie około 6 km. Także zostańcie do końca tego filmu, zobaczycie, będziecie mogli sobie odnotować kolejny adres, a pod koniec filmu pokażę Wam dwie lub trzy oferty aut, które były tutaj dostępne na początku marca, łącznie z cenami. Będziecie mogli sobie zobaczyć, co tutaj i za ile można kupić. A oferty będą według mnie dość ciekawe, także zapraszam Was do oglądania. Będą to dzisiaj troszeczkę oferty też dla majsterkowiczów. Gdzieś tam będzie uszkodzony silnik, gdzieś tam będzie uszkodzona skrzynia biegów, więc ktoś, kto ma taki fach w ręku, będzie mógł sobie zobaczyć, czy opłaca mu się taki samochód kupić. Więc zaczynamy omawiać kolejny już plac. Adres tego placu to jest Freiheit, kod pocztowy 13597 Berlin. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, on jest oddalony dokładnie o 5,9 km od placów na Rauchstrasse i na Mertenstrasse, które omawiałem w części siódmej. Więc bardzo niedaleko. Dzielnica Berlina ta sama, Spandau. Jak widzicie, tutaj jest centrum Berlina, po prawej, zupełnie po prawej stronie, a ten plac znajduje się jakby na zachód od centrum Berlina. Tak to wygląda na mapie w takim troszkę pomniejszeniu. I tutaj taka sama sytuacja, właściwie czy jadąc z górnego ringu dziesiątką, czy z dolnego ringu, odległość jest mniej więcej taka sama, to się znajduje mniej więcej w połowie między górnym a dolnym ringiem. Z dolnego ringu, no tradycyjnie to jest taka najszybsza droga do dojechania do centrum, do Berlina i potem Rozjeżdża się to na wszystkie kierunki. 113, setka i praktycznie jesteście na miejscu. Z góry no to jakąś tam landówką, czy nie, tutaj też jest 111. Możecie sobie tutaj już bardzo blisko dojechać. I teraz jeżeli chodzi o ten plac, jak to się prezentuje i ile tam jest. Oczywiście to jest też skupisko. Oni tak, ci handlarze na eksport zawsze tak występują, no czy no zawsze. Najczęściej występują w skupiskach. Mało kiedy jest tak, że taki typowy handlarz na eksport ma sam jeden swój plac. Z reguły to jest tak, że oni są razem. Minimum tam 5 czy 10, no i stanowią takie jakby skupisko tych samochodów. Co do tego placu tutaj, to tutaj tak jak wszędzie, wszystko obowiązuje tak jak wszędzie. Samochody różne, samochody nowsze, samochody starsze. Nie wiem, czy adres Wam podawałem, w razie czego podam jeszcze raz, to Freiheit 13597 Berlin. I tu ten placyk nie jest jakiś tam imponujący, ilość aut też nie jest imponująca, ale myślę, że będąc w Berlinie, koniecznie, jeżeli już ktoś chce tylko i wyłącznie w tym Berlinie kupować, chociaż mówię, chociaż ja tego nie rozumiem, no to spokojnie może sobie też tam ten plac objechać. Tutaj już nie będę powtarzał to, co mówiłem w poprzednich odcinkach. Wszystkie reguły są takie same na każdym placu, więc tutaj jakby eksport to eksport, zero gwarancji, zero rękojmi, no i na to trzeba uważać. Także jak sami już zobaczyliście, ja już pokazałem Wam 8 różnych w 8 odcinkach, to chyba z 10 czy z 11 adresów różnych placów i możecie sobie teraz wyobrazić, jeżeli pojedziecie tam na jeden dzień, to dokładnie nawet nie jest wycieczka na jeden dzień, tylko na parę godzin, bo jedziecie z takimi delikwentami, którzy was zabierają na parę godzin, bo meldujecie się na takim Berlinie o 9, nawet jeżeli się meldujecie o 9, to i tak wam za dużo nic nie da, bo większość tych budek jest w tym czasie pozamykana. Wszyscy otwierają około 10. No i potem jakoś tam po południu nie za późno trzeba wyjechać. Tam też nie ma tak, że te komisje są czynne do 20. No to zobaczcie, macie tak naprawdę czas od 10 maksymalnie do 16, bo po 16 to już też tam nic nie załatwicie, już nie mówiąc o tablicach, to już tam po prostu nikogo nie ma.
I zobaczcie, ja Wam pokazuję 10 czy 11 plac, bo to jest ósmy odcinek, ale niektóre odcinki zawierały po dwa adresy placów. I zobaczcie, ile czasu potrzebowalibyście, żeby się z jednego na drugi, na trzeci i tak dalej te place przemieszczać, a gdzie tu jeszcze porządnie samochód obejrzeć, porządnie samochód przetestować i taki samochód kupić, więc nawet jeżeli planujecie jechać na Berlin, chociaż ja Wam akurat Berlina, jeżeli chodzi o zakup auta, nie polecam, tylko czym dalej na zachód, tym lepiej. Ale jeżeli nawet planujecie jechać tylko na Berlin, to sami sobie zobaczcie, że jeden dzień no Wam nie starczy, po prostu nie macie szans się w ciągu tego jednego dnia wyrobić. I to by było tyle na temat tego placu. Jak powiedziałem Wam, jeszcze planuję minimum jeszcze jeden odcinek zrobić z adresem takich też skupisk w Berlinie i z tego, co mi się wydaje, musiał jeszcze tam sprawdzić, które omawiam, a które nie, ale z tego, co mi się wydaje, to wreszcie pomału dobrnęliśmy do końca. A teraz zapraszam Was, tak jak mówiłem, na prezentację dwóch czy trzech aut. Zobaczymy, ile mi tam wejdzie które były tutaj dostępne na początku marca. Ja Was pozdrawiam z tego miejsca, dziękuję za oglądanie filmu. Obejrzyjcie sobie teraz te oferty, które tutaj na początku marca były dostępne. I teraz już przechodzimy do tych paru ofert, które tutaj dla Was przygotowałem. Niestety film publikuję teraz w maju, oferty te pochodzą z marca, a więc sprzed 2 miesięcy, ale myślę, że jako takie przykładowe, no nie ma to większego znaczenia. W ciągu tych 2 miesięcy też te ceny jakoś diametralnie się nie zmieniły. Mniej więcej każdy będzie miał podgląd na to, jak to wygląda. Na pierwszy ogień idzie BMK 5. Aha, jak Wam mówiłem na początku, dzisiaj Wam pokażę parę takich samochodów, w których właśnie jest coś do zrobienia, czyli takie oferty dla majsterkowiczów, dla kogoś, kto nie boi się naprawy silnika, kto nie boi się naprawy skrzyni biegów czy wymiany jakiegoś sprzęgła, woli to zrobić sam, woli wiedzieć, co ma. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o takie kwestie formalne, to wszystkie samochody, które ja tutaj Wam pokazuję, no nie pochodzą z żadnych placów, nie pochodzą z żadnych skupisk na eksport. Jak mówiłem Wam we wcześniejszym już tam filmie, wszystkie samochody Zakupuję i polecam to też innym z prywatnej ręki bądź z dużych firm zajmujących się handlem samochodami. Są to przeważnie salony samochodowe, no ale też jak najbardziej można skorzystać z ofert aukcji internetowych, chociaż ja jakoś ostatnimi czasy z tego nie korzystam, ale nie ma to żadnego problemu, żeby z tych ofert skorzystać. No i na pierwszy plan idzie BMW 5 kombi. BMW ma uszkodzony silnik, ale chciałem Wam pokazać ten samochód z racji tego, że poza silnikiem zobaczcie, w jakim pięknym stanie jest ten samochód. Mimo że jest to rocznik 7 2011, czyli samochód już 9-letni, lipiec 2011, 2.0 diesel, 135 kW silnik, więc 184 konie, 177 tysięcy kilometrów oryginalnego przebiegu, pochodzi z drugiej ręki. W Polsce nie jest to ważne, ale norma emisji spalin Euro 5, skrzynia manualna, no i jak BMK 5, wszystko co mieć powinna ma, no LEDy dzienne, biksenony, no czujniki zmierzchu, czujniki deszczu, czujniki zmierzchu, czujniki deszczu. Co jest właśnie ciekawe tutaj w tym samochodzie, że poza tym uszkodzonym silnikiem żadnych więcej wad, kompletnie nic, auto w stanie naprawdę perfekcyjnym i co jest też ciekawe, jasny środek, a jasny środek w stanie idealnym. No często, często jasny środek po jakimś tam latach użytkowania jest dużo bardziej zajechany niż ciemny. Tutaj natomiast kompletnie, kompletnie prawie bez śladów zużycia, jak na przebieg 177 tysięcy kilometrów i do tego bardzo ładna kombinacja tego niebieskiego granatowego koloru z tym jasnym środkiem. Cena za BMW wynosi 7000 euro, kompletnie ze wszystkim. Do odbioru auto jest zawsze w okolicach Frankfurtu nad Menem. Tak jak mówiłem wcześniej, to już są oferty z marca, więc oferty nieaktualne, ale chciałem Wam to pokazać jako przykładowe oferty. No i miejmy nadzieję, że od połowy czerwca, no czy najpóźniej lipca, będzie to wszystko mogło normalnie działać jak wcześniej. Drugim samochodem jest SUV, mianowicie Hyundai iX35 z rocznika 2013, dokładnie jest to marzec 2013. I co tutaj ważne, silnik jest benzynowy, nie diesel, 99 kW, więc 135 koni. Samochód, macie tutaj zdjęcie, jak wyglądał w chwili zakupu, jest to też drugi właściciel, kupiony Z salonu kupiony, ten drugi właściciel kupił go z salonu Hyundai z przebiegiem 33 tysięcy kilometrów. Co bardzo ważne, obecnie przebieg tylko 89 tysięcy kilometrów, więc samochód jeszcze totalnie niewyjeżdżony. I kosmetyczne uszkodzenie z lewej strony, drzwi przednie lewe i drzwi tylne lewe. Oczywiście drzwi do wymiany, to tam nikt nie będzie się tutaj w to bawił i tych drzwi naprawiał. Najlepiej kupić drzwi w kolor, wtedy pominiemy nawet etap lakierowania i po prostu zakładając tylko dwa drzwi mamy auto naprawione. Żadne poduszki nie wystrzelone, nic z tych rzeczy, żadna konstrukcja tam, konstrukcyjne rzeczy nie zostały uszkodzone, bo próg jest cały, więc jak najbardziej samochód do szybkiej naprawy. Co jeszcze tutaj chciałem powiedzieć? Manualna skrzynia. Dla jednych może plus, dla drugich minus, dla niektórych, że samochód ma tylko napęd na przednią ośkę, ale dla innych wiem dobrze, że to jest plus ze względu na to, że jest mniejsze spalanie, no i oczywiście mniej elementów, które mogą ewentualnie się popsuć. Cena za to auto ze wszystkimi opłatami do odbioru samochód, wszystkie samochody są do odbioru w okolicach Frankfurtu, Frankfurtu nad Menem oczywiście, nie nad Odrą. Cena za takie auto wynosi 7200 euro ze wszystkim, tak jak auto stoi. Trzecim autkiem, które Wam chciałem dzisiaj pokazać, jest BMW X3. Ostatni model, ostatni wypust E83, bo 2010 rok. W tym samym roku, jak wiecie, wyszła też F25, już nowy model. Też 2.0 diesel, też uszkodzony silnik, prawdopodobnie uszkodzona pompa wysokiego ciśnienia, ale to nigdy nie ma 100% pewności. Zawsze można założyć, że jest coś grubszego. No jeżeli będzie tylko pompa, no to tym bardziej na plus. Silnik troszkę starszej generacji niż w tamtej BMW 5, bo 130 kW, czyli 177 koni, 191 tysięcy przebiegu, drugi właściciel, manual i dodatkowo tam leciutko ten tylny zderzaczek uszkodzony, ale tak samochód cały, fajnie wyposażony, pół skóry i manual to też nie jest wcale taka codzienność. Cena za to auto 4,5 tysiąca euro, więc też myślę, że jak najbardziej ok. I na koniec ostatni samochód z tego całego dzisiejszego zestawienia, czyli Astra trójka GTC. Co najfajniejsze w tym samochodzie, to jest to, że to jest OPC Line, a więc takie nakładki na zderzaki z przodu, z tyłu i progi inne. Co prawda nie jest to dużo, ale dużo fajniej podkreśla taki sportowy charakter tego samochodu. No chociaż tutaj ona jest wyposażona w silnik 1.4, tylko 90 koni.
Ale no wizualnie jakoś tam się prezentuje. Jak widzicie, drugie koła są dostępne. Przebiegu jest 180 tysięcy kilometrów i tutaj w samochodzie samochód jest całkowicie sprawny, nic nie jest uszkodzone. Także tak to wygląda. Drugi właściciel. Cena za to auto 2400 euro po wszystkich opłatach. I to by było wszystko, to by były te cztery samochody, które chciałem Wam dzisiaj zaprezentować. Możecie dać znać w komentarzach, co myślicie o tych samochodach, co myślicie o cenach i jakie samochody Was interesują, czy interesują Was bardziej samochody całe, jeżdżące, w których nie ma nic do roboty, czy samochody takie właśnie z usterkami mechanicznymi, bo ja przyznam szczerze, chyba z takimi miałem najwięcej do czynienia, lub ewentualnie no lekko, lekko samochody uszkodzone, ale takie jakieś tam naprawdę kosmetycznie, bo jakieś samochody całe do malowania też mnie za bardzo nie interesują. Co jeszcze mi się tutaj nasunęło? Jak widzicie, chyba wszystkie te samochody pochodzą od drugiego właściciela i też powiem Wam, dlaczego tak jest. Na przykład w Oplu bardzo częstą sytuacją jest to, że Opel bardzo często ma takie samochody, że one przez pierwsze parę miesięcy należą do wypożyczalni, na przykład do Europcara albo do Hertza i potem są sprzedawane w salonie jako takie używane paromiesięczne auta. No i dlatego już jest to już drugi właściciel. To samo dotyczy często Hyundai, to samo dotyczy często BM-ek, czy trójek, czy piątek. A poza tym, tak jak Wam mówiłem w innych filmach, bardzo często jest tak, że no w samochodzie około 10-letnim zawsze jest to drugi właściciel, dlatego że pierwszy właściciel ma ten samochód zleasingowany na okres maksymalnie 5 lat i on po prostu co 5 lat, jakby nie było, ten samochód wymienia jako nowy i potem jeździ tym samochodem drugi właściciel. A właśnie bardzo często unikam samochodów, które mają więcej właścicieli, bo bardzo często jest też tak, że oczywiście nie musi tak być, ale bardzo często jest tak, że kolejna zmiana właściciela jest czymś spowodowana. Czyli na przykład po drugim właścicielu auto przejmuje trzeci właściciel, bo to na przykład auto było gdzieś uszkodzone i trzeba było to auto, ja nie mówię nawet, że mocno, ale na przykład było przerysowane, trzeba było to auto pomalować. No i kupuje to jakiś handlarz tutaj stąd, to auto lakieruje, no często lakieruje średnio i wtedy auto już trafia do trzeciego właściciela. Między trzecim a czwartym właścicielem znowu się tam coś dzieje, gdzie to znowu jest naprawiane, powiedzmy Nie za bardzo fachowo. No i taki samochód, który kupujemy od piątego właściciela na przykład, już naprawdę może być po paru przejściach i to wszystko będzie widać. To wszystko będzie na przykład ciężkie do usunięcia, albo usunięcie tego będzie kosztowało drugie pieniądze, duże pieniądze. Dlatego ja staram się bazować na takich samochodach pierwszy, drugi właściciel i jak widzicie też przebiegi, oczywiście czym mniejszy, tym lepszy. I staram się też przebiegi, żeby nie były przekraczające 200 tysięcy, chociaż mówię, no to też nie jest powiedziane, że samochód, który ma 170 jest gorszy od samochodu, który ma 210, ale tak generalizując, no generalizując tak jest i takie samochody ludzie wolą, więc no trzeba się w jakiś sposób do rynku przystosować. Dobra, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie, jakie samochody chcecie oglądać, co chcecie oglądać. Ja Was pozdrawiam, dzięki za oglądanie, do następnego razu, trzymajcie się, cześć.